Of course, we are happy to play here this third phase. There won't be any relief because even if until the last day <coughs> qualification for the next one was not clear, but we wanted from the beginning, we wanted more than that. It means we are here also to go to the semi-final. So we know perfectly it will be hard against Brazil and Russia. But we are prepared. I think we are playing good, and anyway, now the six best teams are still in the competition, and we are ready to make two very difficult games.
Bardzo cieszymy się, że jesteśmy w trzeciej fazie turnieju. To było nasze założenie i to się udało. Zdajemy sobie sprawę z tego, że w tym turnieju zostały już teraz naprawdę najlepsze drużyny, 6 najlepszych drużyn na świecie, ale wierzymy, że mamy szansę zakwalifikować się do półfinałów. Taki jest teraz nasz cel. Gramy dobrze i myślę, że pokażemy tutaj w tych bardzo trudnych meczach, że możemy zagrać jeszcze lepiej i możemy walczyć z takimi drużynami.